Cześć, Futsal w Krakowie. Rozegraliśmy 10. kolejkę Dywizji A, co oznacza, że tylko 4 serie spotkań dzielą nas do wyłonienia 29. mistrza Nowej Huty w futsalu. I rozpoczynamy od starcia broniących tytułu graczy Iglomena z Żarłaczami. Faworytami tego meczu w zasadzie byli tylko i wyłącznie goście i to właśnie oni już z samego początku zaczęli naciskać rywala. Tutaj widzimy bardzo ładne uderzenie Biedy, które otworzyło wynik w 8 minucie, a potem gracze Żarłaczy mogli również wpisać się na listę strzelców, mianowicie za sprawą Grabowskiego. Poszła z tego kontra, po której szansę na gola miał Kuchta, ale piłka po zagraniu Półtoraka do niego ostatecznie nie dotarła. Potem mamy kolejną akcję graczy Żarłaczy. Jeszcze raz próbuje Grabowski, ale piłka tuż obok słupka, a w minucie 15 mamy podwyższenie wyniku z bramką Łukasz Krawczyka i Iglomen prowadził 2-0. Żarłacze bardzo ambitnie walczyli, stwarzali sobie dobre sytuacje, chociażby teraz Norbert Kopeć z Darkiem Janiszynem, ale Skotarczyk naprawdę znakomicie bronił. A z drugiej strony graczom Iglomena też zdarzało się pomylić, tak jak teraz Kacprowi Półtorakowi. Nie mylił się natomiast w tym meczu Maciej Kuchta, który bardzo precyzyjnym strzałem pokonał Pawła Szymańskiego w minucie 17 i podwyższył na 0-3, a drugą część emocji mieliśmy już w drugiej połowie. Ładny odbiór Darka Janiszyna, podanie do swojego brata Kamila, ale i tym razem Skotarczyk znakomicie na posterunku. No a potem mamy bardzo ciekawą akcję Iglomenów, w której próbował raz Półtorak, potem Półtorak próbował drugi raz. No i co ciekawe, poszła z tego bardzo obiecująca kontra i strzelał ostatecznie Darek Janiszyn, ale nie trafił w bramkę. Czy wspominałem, że w bramkę natomiast trafiał tego dnia Maciej Kuchta? Tutaj wykorzystał piękne podanie Kacpra Półtoraka i mieliśmy 0-2, 0-4, 0-5 mieliśmy w minucie 29, kiedy to podanie Tomasza Biedy zamienił na gola Maciej Śliski, a już po minucie było 0-6 i swoją bramkę strzelił Kacper Półtorak, chociaż na początku piłka przeleciała nad poprzeczką, dopiero w kolejnej akcji po tej ładnej trójkowej, po tym trójkowym rozegraniu wykorzystał podanie od Kuchty. Gracze Iglomena nie zwalniali, tutaj Śliski przed szansą na bramkę numer 2, ale poszła z tego kontra i jeszcze raz w dobrej sytuacji znalazł się Oliwier Grabowski, ale Skotarczyk był znakomicie dysponowany. Podobnie znakomicie dysponowany był Maciej Kuchta, który po chwili bardzo pomysłowym lobikiem przerzucił piłkę nad Szymańskim i było 0-7.
A po chwili kolejna akcja Grabowskiego, kolejna interwencja Skotarczyka, a z kolei strzał Darka Janiszyna trafia tylko w słupek, idzie z tego kontra i gola numer 4 w tym meczu mógł strzelić Kuchta, ale nie trafił. No ale już po chwili miał 4 gole na koncie. Tutaj Maciej Kuchta między nogami Pawła Szymańskiego podwyższa prowadzenie Iglomenu na 8-0. Iglomen oczywiście nie miał zamiaru rezygnować ze strzelania dalszych bramek. Tutaj widzimy próbę Macieja Śliskiego obronioną przez Szymańskiego. No a jeszcze w końcówce szansa na honorową bramkę dla Iglomena. Znowu Oliwier Grabowski, a teraz Darek Janiszyn, ale nic się nie zmieniło i gracze Żarłaczy przegrywają z Iglomenem 0-8. Drugi mecz Żarłaczy bez strzelonego gola. Kolejny mecz to mecz pomiędzy Brotermem oraz Złotymi Chłopakami. I to Złote Chłopaki zaprezentowały się lepiej na początku tego spotkania. Tutaj widzimy akcję Knapa w odpowiedzi. Przed szansą na otwarcie wyniku Szymon Burkat, który ładnie zwiódł rywala, ale Kargul obronił to uderzenie. A w 9. minucie mamy otwarcie wyniku, akcja Wojtanka z Knapem. I ten drugi gracz otwiera wynik tego spotkania, ale gracze Brotermu grają cały czas swoje i dwukrotnie do dobrych sytuacji dochodzi Krzysztof Miśkiewicz. Tutaj jego uderzenie broni Przemysław Kargul, ale w minucie 11 Miśkiewicz już nie daje Kargulowi szans i jest 1-1. W minucie 12, czyli raptem po minucie, Broterm jest już na prowadzeniu. Fantastyczny odbiór piłki przez Szymona Burkata i Szymon Burkat indywidualnie rozwiązuje tą akcję. Jest 2-1 dla Brotermu, a po chwili mamy akcję, po której mamy rzut karny faulowany Szymon Burkat, no a do piłki podchodzi Mateusz Kapusta, który miał się okazać, jak ja wpisałem w uzasadnieniu gracza kolejki, pokazał prawdziwą wirtuozerię, jeżeli chodzi o wykonywanie rzutów karnych. Było w tym momencie 3-1, ale patrzmy, co działo się dalej. Sytuacja Knapa, idzie z tego kontra, Miśkowicz szuka swojego drugiego gola, ale broni Kargul. Po chwili mamy z kolei szansę Kuby Sieparawskiego, ale i tym razem Kargul sobie poradził, a już w drugiej połowie mamy następną sytuację i tutaj Mateusz Kapusta nie trafił, ale po chwili Mateusz Kapusta faulowany przez Przemysława Kargula w polu karnym, drugi krótki rzut karny, po raz drugi do piłki podchodzi Mateusz Kapusta i po raz drugi strzela gola, 4-1 dla Brotermu. No a w minucie 25 mamy bramkę Szymona Burkata, który tutaj bardzo ładnie dopadł do tego podania Krzyśka Miśkowicza. Wśród graczy Złotych Chłopaków najbardziej aktywny był Paweł Knap, który co rusz sobie stwarzał sytuację, ale znakomicie bronił Struk. W minucie 29 mamy podwyższenie prowadzenia.
Mateusz Kapusta podaje piłkę do Kuby Sieprawskiego i mamy 6-1, a potem kilka dobrych sytuacji złotych. Soczyste uderzenie Mierzejewskiego obronione przez Struga. Potem akcja się przenosi pod drugą bramkę Mateusz Kapusta, no ale minimalnie niecelnie. No i znowu mamy zmianę atakującego. Naprawdę znakomicie w Nalfie prezentuje się Paweł Knap. Jedyne co mu brakuje to nieco skuteczności, chociaż tutaj naprawdę to nie była kwestia skuteczności, tylko obrony, fantastycznej obrony Struga. A teraz kolejna akcja złotych poszła z tego kontra i trochę chyba za szybko Szymon Burka zdecydował się na ten lob, ale jeszcze po chwili miał jeszcze jedną szansę, by pokonać Kargula, ale tym razem uderzenie było niecelne. Ale też było przewinienie i mieliśmy przedłużony rzut karny. No i tradycyjnie poszedł Mateusz Kapusta i z trzeciego rzutu karnego, tym razem przedłużonego, zdobył trzecią bramkę. Po chwili mamy rzut karny, tylko tym razem dla złotych chłopaków. Do piłki podchodzi poszkodowany Łyduch i naprawdę w fantastycznym stylu jeszcze z pomocą poprzeczki broni to Strug. Potem szansę ma Wojtanek, ale trafia tylko w poprzeczkę i trochę głupio dotyka piłkę <laughs> ręką, bo mamy następnego przedłużacza. Znowu Mateusz Kapusta, czwarty karny, drugi przedłużony, czwarta bramka Mateusza Kapusty. Fenomenalna postawa Mateusza Kapusty. Karne, zwłaszcza przedłużone, też trzeba umieć strzelać. A potem mamy w końcu drugą bramkę dla Złotych, którzy rozpoczęli ten mecz od bramki i kończą go bramką, choć jeszcze mieli szansę na jednego gola, kiedy już w ostatnich sekundach próbował Knap, ale piłka nie trafiła do siatki i Broterm odnosi kolejne zwycięstwo, ogrywając Złotych Chłopaków aż 8-2. Następny mecz to mecz, który był najbardziej dramatyczny, tak mi się przynajmniej zdaje. Chociaż nie, następne mecze były po prostu ciekawsze, tak się umówmy. Mowa tutaj bez już różnicowania, który był ciekawszy. Rozpocznijmy od starcia ukraińskiego Legionu z MK Teamem. Rozpoczęło się znakomicie dla ukraińskiego Legionu. Denis Tański był w gazie i posłał dwie fenomenalne asysty. Tutaj palce lizać do Saszy Babiego i Ukraina objęła prowadzenie 1-0, a w minucie piątej ponownie Denis Tański wypatrzył swojego kolegę po minięciu Rogowskiego, wystawia piłkę Omelczukowi, który podwyższa na 2-0. Gracze MK Teamu otrząsnęli się dosyć szybko i otrząsnęli się za sprawą nikogo innego jak Macieja Szubartowskiego, który bardzo ładnym strzałem pokonuje Dimę Bachriego. Jest 2-1.
Ale gracze ukraińskiego Legionu są stroną dominującą. Akcja Kornilenki, podanie do Wiaczesława Mospana, no ale bramki w tym wypadku nie ma. Ale minutę później Kornilenko już się nie bawił w półśrodki. Po tym odbiorze na nie byle kim, bo na Dominiku Karasiu już nikomu nie podawał, tylko uderzył z dużego palca i podwyższył na 3-1. Gracze MK Teamu dążyli do zminimalizowania strat, ale nie dał rady Kaczmarczyk. Potem mamy kontrę, po której Andrii Lewko mógł podwyższyć prowadzenie, ale trafił tylko w słupek. A potem coraz więcej sytuacji MK Teamu. I tutaj mamy sytuację Rafała Gruchały, który trafia tuż obok słupka. Po kilku minutach w dalszym ciągu w pierwszej połowie z dystansu uderza Maciej Szubartowski, ale Dima Bachri jest na posterunku. Swoją szansę również jeszcze w pierwszej połowie miał Marek Szczupak, ale Bachri w znakomitym stylu wybronił to uderzenie. Próbował również Dominik Karaś, który w tej sytuacji, no nie, przepraszam, to nie był strzał, to było podanie do Maćka Szubartowskiego, który nie trafił w piłkę. A kolejną osobą z MK Teamu, która miała swoją sytuację, był Sebastian Warszawa, ale no jak nie siedziało, tak nie siedziało. Naprawdę tutaj bardzo ładnie bronił Bachri. Jeszcze jedna sytuacja poszła z tego kontra, po której Kornilenko był przed szansą, a poszła z tego potem rekontra i bardzo ładnie Warszawa trafia pod ladę, jest 3-2. Ale tuż po przerwie mamy czwartą bramkę dla Ukrainy. Mykoła Kotyk trafia pod ladę, jest 4-2. I teraz inicjatywa została przejęta przez drużynę ukraińską. Kolejne sytuacje tutaj Stanisław Kornilenko, ale jego uderzenie zablokowane. Również miał szansę na pierwszą bramkę w tym meczu Andrzej Lewko, ale nie trafił w piłkę tak jak chciał. A w odpowiedzi mamy akcję MK Teamu, która została zainicjowana przez złe podanie Karaś do Szubartowskiego, ale ponownie Bachri lepszy. W 27 minucie w moim mniemaniu najlepszy na boisku Denis Tański decyduje się na uderzenie i mamy 5-2 i MK Team był w bardzo ciężkiej sytuacji, ale już tutaj bardzo ryzykował i stawiał wszystko na jedną kartę. Piękny odbiór Rogowskiego, zagranie do Szubartowskiego, ale Bachri i tym razem broni. Z drugiej strony mieliśmy sytuację Omelczuka, który trafił w poprzeczkę, a po chwili akcja się przenosi pod bramkę Ukraińców, gdzie po raz kolejny uderzenia próbuje Maciej Szubartowski, ale piłkę przenosi nad poprzeczką. W 32 minucie jednakże Szubartowski już się nie myli, wychodzi sam na sam z Bachrim, rozgrywa piłkę jeszcze z Karasiem i trafia do siatki drużyny ukraińskiego Legionu. Mamy 5-3, a gracze MK Teamu idą za ciosem, gdy po chwili Rzut wolny wykonywany przez Rafała Gruchałę dobija Maciej Szubartowski, który zalicza setny hat-trick w historii swoich występów w Nalfie. A końcówka to już prawdziwy roller coaster. Akcja Ukraińców, Mykoła Kotyk dopada do piłki w polu karnym, ale Tadeusz Jamka broni to uderzenie, idzie z tego kontra, po której mogliśmy mieć remis, ale to uderzenie Macieja Szubartowskiego obronione ponownie przez Bachriego. Potem mamy kolejną sytuację MK Teamu, który, tak jak mówię, walczył tutaj o zremisowanie tego spotkania przed szansą Kaczmarczyk, ale niecelnie. I jeszcze w samej końcówce po wycofaniu bramkarza uderzenie Gruchały, dobitka Szubartowskiego, ale nic się nie zmieniło i ostatecznie po bardzo ciekawym i bardzo zaciętym spotkaniu ukraiński Legion pokonuje MK Team 5-4. Ostatnim spotkaniem był mecz Boanerges z Drink Teamem i szczerze powiedziawszy nie spodziewałem się, że będziemy mieli tutaj aż tak dużo emocji. Do Drink Teamu wrócił po długiej kontuzji Adam Żaba, natomiast Boanerges był dość mocno osłabiony. Oznacza to, że obydwie drużyny miały po 6 graczy w polu. Rozpoczęło się od strzału Dawida Łęckiego na samym początku spotkania. Potem z kolei mamy składną akcję Synów Gromu, która zakończyła się uderzeniem Wasyla Kuli obronionym przez Krzyśka Szale. Potem kolejny strzał, kolejna akcja Kuli i Łęckiego, ale potem Marcin Kluza schodzi do środka, ale jego uderzenie również nie trafia do siatki. Chwilę później mamy faul Bartosza Dybały na Krzyśku Cholewickim w polu karnym. Krótki rzut karny, do piłki podchodzi Krzysztof Cholewicki i pokonuje golkipera Boanerges. Jest 1-0 dla Drink Teamu i co ciekawe, takim wynikiem kończy się pierwsza połowa tego spotkania, a w drugiej połowie mamy aż 10 goli. Rozpoczyna się od bramki Marcina Kluzy w minucie 22, który doprowadza do remisu po podaniu swojego brata Szymona, a w minucie 25 mamy piękną akcję Konrada Łęckiego i jest 2-1. Potem mamy rzut wolny. Piłka sobie ustawia rekonwalescent Adam Żaba i bezpośrednio z rzutu wolnego doprowadza do remisu, a 3 minuty później mamy drugie prowadzenie w tym meczu Drink Teamu. Cholewicki podaje do Włodarza, który pięknie uderza z pierwszej piłki i jest 3-2 dla gości. Drink Team cieszył się z prowadzenia raptem 2 minuty, gdyż chwilę później akcję Jurka domknął Dawid Łęcki i mamy remis. A gdy chwileczkę później po niezbyt dobrym rozegraniu piłki z bramkarzem w polu trafia Marcin Kluza, wydawało się, że jest po zabawie. Jednakże w tej samej minucie po raz drugi w polu karnym jest faulowany po raz drugi przez Bartka Dybałę Krzysiek Kolewicki i mamy drugi krótki rzut karny w tym meczu. I po raz drugi zamieniony zostaje on na gola. Drink Team rzuca wszystko na jedną szalę i początkowo udaje im się obronić przed atakami Boanerges. Tutaj uderzenie Cholewickiego, przepraszam, Konrada Łęckiego trafia w poprzeczkę. Potem nawet mogą wyjść na prowadzenie po tym uderzeniu Krzyśka Cholewickiego. Potem następna akcja Boanerges, uderzenie znowu w poprzeczkę Szymona Kluzy. No i końcówka to już dominacja synów Gromu. Mamy rzut wolny i Konrad Łęcki uderza bezpośrednio. Mamy 5-4. Drink Team musi ryzykować, kończy się to kontrami. Tutaj Konrad Łęcki obsługuje Wasyla Kulę, który trafia na pustaka. Ale nie wszystkie kontry wychodziły synom Gromu. Tutaj z kolei Konrad Łęcki zagrał piłkę do Marcina Kluza, ale obronił to uderzenie Szala, a wynik tego spotkania ustalił nie kto inny, a najlepszy na boisku Konrad Łęcki. Ostatecznie nie bez problemów, ale Boanerges ogrywają Drink Team 7-4. No i zobaczmy komplet wyników tej serii spotkań. Żarłacze ulegają Iglomenowi 0-8, Broterm wygrywa ze Złotymi Chłopakami 8-2, Ukraiński Legion ogrywa MK Team 5-4, a Boanerges mimo początkowych problemów wygrywają z Drink Teamem 7-4. Na 4 kolejki przed końcem tabela ligowa przedstawia się następująco. Cztery drużyny są w walce o mistrzostwo. Mowa tutaj o liderującym Iglomenie, który ma 25 punktów. Po 22 punkty ma Broterm i Boanerges. Broterm ma 22 punkty, ponieważ oczywiście ma jeden ujemny punkt za walkover. A na czwartym miejscu z oczkiem, czyli z 21 punktami Ukraiński Legion. Z walki o mistrzostwo już na pewno wypadł MK Team, który nawet matematycznych szans na mistrzostwo nie ma, ma w tym momencie 12 punktów i bliżej mu strefy spadkowej niż podium. A na dole w dalszym ciągu ciekawie, choć głównie dlatego, że wszystkie trzy drużyny z dołu tabeli nie punktują. Złote Chłopaki i Żarłacze mają po 6 punktów, a z 3 punktami w dalszym ciągu ostatni w tabeli gracze Drink Teamu. W przyszłym tygodniu 11. kolejka i zobaczymy, co nas tutaj czeka. Mamy w tym tygodniu znów 3 spotkania drużyn z samego dołu z drużynami, które są wyżej, więc tutaj jest na to szansa, że nie będziemy mieli zbyt wielu emocji, ale zobaczymy. Mowa tutaj o meczach Żarłaczy z Brotermem, Drink Teamu z MK Teamem oraz Boanerges ze Złotymi Chłopakami. I ten mecz, który z tych trzech pojedynków wydaje się być najbardziej wyrównanym, będziecie mogli zobaczyć na żywo na kanale naszej ligi. Natomiast najciekawszy mecz to będzie niewątpliwie pojedynek ukraińskiego Legionu z Iglomenem. No, jeżeli tutaj ukraiński Legion to spotkanie wygra, to końcówka tego sezonu będzie naprawdę ekstremalnie ciekawa.
Zobaczmy też, jak wyglądają klasyfikacje indywidualne. Rozpocznijmy od piątki kolejki. W bramce po raz piąty w tym sezonie mamy Kubę Struga, natomiast w polu dwóch graczy gościmy po raz drugi Maćka Kuchtę z Iglomenu oraz Denisa Tańskiego z Ukraińskiego Legionu i dwóch graczy po raz czwarty, mianowicie Konrada Łęckiego z Boanerges i Mateusza Kapustę z Brotermu, który zostaje graczem kolejki za swoją świetną postawę i za to, że nie drży mu noga przy stałych fragmentach gry i się zakręciłem, przepraszam, nie wytnę tego. Dobra, przechodzimy do klasyfikacji strzelców. Prowadzi Mateusz Kapusta, Maciej Szubartowski z MK Teamu, który ma 25 trafień na koncie. Goni go w dalszym ciągu Mateusz Kapusta, który ma 20 trafień. Na trzecie miejsce awansował Konrad Łęcki, który w tym momencie ma 16 goli. Krzysztof Miśkowicz z Brotermu ma 14 trafień, trzech graczy ma po 13 trafień. Mowa tutaj o Marcinie Kluzie z Boanerges, Pawle Konarskim z Złotych Chłopaków oraz Kacprze Półtoraku z Iglomena oraz ósmym i ostatnim zawodnikiem, który ma dwucyfrową liczbę bramek, jest Michał Ścieżka z Iglomenu z 10 trafieniami. W klasyfikacji strzelców asystentów bardzo ciasno. Dominik Karaś ma 12 asyst, ale tylko jedną asystę mniej ma Michał Ścieżka z Iglomenu oraz Marcin Kluza z Boanerges. Mateusz Kapusta ma asyst 10. Po 9 asyst mają Denis Tański z Ukraińskiego Legionu oraz Tomasz Skałbania z Brotermu. Po 8 asyst ma Maciej Kuchta z Iglomenu oraz Wiktor Omelczuk z Ukraińskiego Legionu, a 7 ma Kacper Półtorak z Iglomena. W klasyfikacji kanadyjskiej prowadzi Mateusz Kapusta z Brotermu z 30 punktami kanadyjskimi. 3 punkty mniej ma Maciej Szubartowski z MK Teamu. Potem mamy dwóch graczy Boanerges, Marcin Kluza 24 punkty, Konrad Łęcki 22, Michał Ścieżka ma punktów 21. I mamy potem dwóch graczy z 20 punktami, mowa tutaj o Dominiku Karasiu z MK Teamu oraz Kacprze Półtoraku z Iglomena, a z kolei Krzysztof Miśkowicz z Brotermu i Maciej Kuchta z Iglomena mają punktów 16. Tym samym serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się za tydzień w kolejnych magazynach oraz na hali i pamiętajcie o transmisji spotkania pomiędzy Boanerges a Złotymi Chłopakami. Jeszcze raz dzięki za uwagę i cześć!
Jeszcze tam nie wiem, 10 lata.